Porażka, choć na usta cisną się nieco poważniejsze słowa. Tak należy określić występ reprezentacji Polski w skokach narciarskich w pierwszym konkursie siedemdziesiątego turnieju czterech skoczni. W niemieckim Oberstdorfie do finałowej serii zakwalifikował się tylko jeden z biało-czerwonych, Dawid Kubacki, ale ostatecznie te zawody zakończył na dwudziestym ósmym miejscu.
To się na pewno da poskładać. E, jak mówię, mi się wydaje, że te, te moje skoki też im naprawdę niewiele, ale ciągle brakuje. Pierwsza seria, fajny skok, nie trafię z warunkami, ciągle nie ma tego potwierdzenia tych, tych dobrych skoków, bo, bo brakuje metrów po prostu w tym wszystkim. W drugiej serii tutaj, no to z ręką na sercu mogę powiedzieć, że to na pewno nie był, nie był dobry skok i tak mi się wydaje, że wiem, jaka tego była przyczyna po prostu.
Pozostali bez awansu do finału. Przepadli i Piotr Żyła, i Jakub Wolny, i Paweł Wąsek, i przede wszystkim broniący tego trofeum Kamil Stoch.
Nie mam pojęcia, co się dzieje, coś się totalnie po, popsuło i no jestem bardzo skołowany, bo tak naprawdę nie wiem, gdzie leży problem.
Słyszałem wczoraj trenera, który mówił, że to problem z butem, że to mogło być problemem. Dzisiaj but już w porządku?
Tak, buty są w porządku, no jak widać, to nie problem z butem.
Niestety, biorąc pod uwagę fakt, że aby wygrać turniej czterech skoczni, trzeba oddać osiem dobrych skoków, dla Polaków ta impreza właściwie już się skończyła, ale inni walczą tutaj naprawdę na wysokim poziomie. Dzisiejszy konkurs wygrał Japończyk Ryoyu Kobayashi, który w finale skoczył sto czterdzieści jeden metrów i jest o krok bliżej drugiego w karierze Złotego Orła.